I witam wszystkich w kolejnym odcinku. Zagramy w Dishonored The Brigmore Witches. Ostatnio zebraliśmy parę run, trochę takich różnych dupereli w sensie kościane omlety, takie różne. O, tutaj widzę, jest jakaś fajna tywiańska ruda. Oki, noki. Tutaj widzę parę kulesi chodzi. Przydałoby się ich zgarnąć. Na przykład... A, chyba ich tu nie zgarnę. Na razie. Dobra, pozbierajmy sobie takie różne rzeczy typu złoto. To, bo nam się to przyda. Tu są jakieś, widzę, bełty. Jakie bełty? Zwykłe bełty. Zwykłe bełty mi nie są potrzebne. Tutaj widzę, trochę ludu jest. O, fuck this shit. Cóż oni mi tutaj zrobią? O Boże, tu jest ich więcej. Ha, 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 co tu tak patrzysz? Chyba ci się coś przewidziało. O, chodź tu, chodź tu. Hop, siup. Kładziemy tutaj ładnie. Dobra. <laughs> Aha, jak się fajnie ułożył ziomek. Dobra, tutaj następnego do krojenia bierzemy. O, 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 ty, zauważyłeś mnie jednak. To niezbyt specjalnie. Dobra, weźmiemy cię teraz. Jak jest tutaj? O!
Lizzie's boat is smaller than I remember.
Ho, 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 ho. Już myślałem, że mnie złapali, jednak tutaj widzę, że nie. Tak mnie malutko przyuważyli. Dobrze, dobrze. Tu niech sobie smacznie śpią nasze kociaki. Tu jest jeden ziomek.
Tam jest taka kolesiuwa, która by chciała być potraktowana. <laughs> Potraktowana. O, fuck this shit. A niespecjalnie. A, ciebie też uśpimy.
It's just a matter of time, buddy.
What was that?
O, fuck, fuck, fuck. Można by tu zrobić tak, że <laughs> schowajmy się najlepiej. Tak będzie najlepiej.
Where'd you run off?
Nikt nas nie zauważy bynajmniej. To nic, że tu jest jakiś trup.
Oh, I'll find you. Just a matter of time.
Dobra. Chłopsiup. Gdzie teraz? W dupsko. Okej, tutaj widzę. A ty.
What?
O, fuck! Fuck, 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 fuck.
Come out. Gentle with you. Ladies' honor.
Ohohoho. Zauważyli mnie, bo źle zrobiłem. Źle zaplanowałem im ruch. Ale okej, ale okej, okej.
I'm gonna run your guts from one end of the river to the other when I find you.
Dobra, on mnie nie widzi. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Teraz zrobimy tak,
Why don't you come out and dance a river shimmy with me?
że. O. Takie.
Where?
Turbo. O, tak to się właśnie załatwia sprawy w Dunwall City. I tak powinno być. Dobrze. Wbijmy sobie teraz tam, na samą górę. Tutaj widzę, że nikt nie łazi. A ciekawi mnie jedna rzecz. Ahahaha. Dobra.
Włączyliśmy statek. Tylko to wiem. What the? No i jednak goni.
Come out.
O fuck, jednak mi coś tu postrzeliło, tylko nie wiem co.
Ladies' honor.
Dobra.
Why don't you come out and dance a river shimmy with me?
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Oh, I'll find you. Just a matter of time.
Aha, tu jest koleś.
I'm gonna run your guts from one end of the river to the other when I find you.
Jednak tu jest koleś jakiś pod pokładem. Tu widzę jest kolesiuwa. Dobra, dobra. Okej, doki.
Time to signal Lizzy.
A, bo to był ten nasz koleś, tak? No spoko. Mhm. Nawet nie wiedziałem, że to było właśnie to. To był właśnie ten koleś. Trollololo. Ale okej, ale został mi jeszcze jeden... Jeszcze coś mi zostało do zrobienia, więc jeszcze się tu pobawię. Dobra, ta kolesiuwa jest tutaj. Na razie sobie tutaj pozwiedzam. Włączymy sobie tu nasz spojrzenie pustki! Chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra, teraz weźmy sobie tutaj jakoś. Okej. Dobra. Teraz musimy sobie teleportnąć sobie i ją udusić. I bardzo pięknie, bardzo pięknie to zrobiłem. Właśnie tak chciałem to zrobić. Coś tam, coś tam o flocie. Włączmy sobie jeszcze spojrzenie pustki. Bo tu jeszcze parę fajnych rzeczy jest.
I przydałoby się to wszystko obadać. Dobrze, więc tutaj wszystko zebraliśmy. Tutaj tak samo. Tu są łódki, tutaj to. Tutaj tak. Dobra, tutaj wszystko mamy. To, co chciałem, to mam. Tiek, tutaj wszystko jest, więc możemy już ruszać na sam statek. Choć jeszcze mam fajny pomysł do obadania. Bo ponieważ iż nie byłem sobie tam na samym początku. I nie wiem, czy ja tutaj wszystko zebrałem. O, widzicie, tu jest jednak trochę miedziaków, tutaj jedzenie. To wszystko, dobra. No to ciśniemy, bo uśniemy. Tu jest ten koleś. Pisy. Dobra, dobra. Dobra, już lecę, bo tu mi się nie opłaca. Nie opłaca mi się tu już bezczynnie siedzieć. Tu mogliśmy sobie <laughs> od wody wjechać, ale oczywiście od frontu sobie zawsze wpływam, ponieważ jest lepiej. Dobrze, więc sobie ciśniemy, bo uśniemy.
Lizzie Stride is assuming control of the Dead Eels now. She's ordered them to give you safe passage.
Okej, czyli co?
Your friend Edgar Wakefield set me up to be taken by the City Watch, and you followed him. Took his orders. But you know what? I forgive you. All of you. I'm filled with love. But the following people each owe me a finger. Logan, Douglas, Bang Bang, Ferris, Pigface, the Bakers, and Annabelle.
Shit.
Two <laughs> from you, Annabelle. Have a good night.
What? You don't scare me.
What? No dawać mi palce.
Good to have Lizzie back. We'll be on the river soon. Coin in our pockets and blood on the water. What are you looking at?
Dobra, co mam teraz zrobić? Mamy zrobić wymiar butonika. Okej, no to ciśniemy.
Got nothing to smoke or eat?
Lizzie, to jest ta Lizzie? Tak, nie, to rozbójniczka. Tu jest.
That piece of garbage, Edgar.
I'm still living with his incompetence. He let the Hatters cripple the Undine.
Ship seems fine to me.
They took the engine coil. We're dead in the water.
What is it? Can we make a new one?
They don't make them anymore, not for an engine like the Undine's. We'll have to get it back.
The geezer still leads the Hatter gang, right? I'll pay him a visit.
It won't be that easy. There's a snag.
Always is. What's this one?
The geezer's about 100 years old by now. He's got it rigged so that if he dies, the whole place gets gassed. So they're real careful around him. Got him a nurse and everything. Maybe you can cut a deal for that engine coil. Turn on the charm. One of the Hatters gave me their door password in exchange for keeping the rest of his fingers. It's whalebone. I never got to use it on account of the gas. And being in jail.
Just be ready to move when I get back.
Okej, czyli jednak zdobyliśmy nasze hasło. No wiecie, hasło do naszego... Do tamtego wejścia. Więc możemy pocisnąć spokojnie. Spokojnie do tego wejścia. Rozprawimy się ewentualnie z jakimiś kapelusznikami. Seriously?
Where'd you run off to?
Co wy tutaj chcecie? A, uciekamy, uciekamy!
That's a lot of fingers. Lizzie pissed.
Może oni jakoś... LOL! No. Ej, serio? Teraz wszyscy są na mnie? Przeciwko mną? Fuck shit po prostu. To jest kurde niesprawiedliwe. To jest kurde cholerstwo, a nie. Boże. Co za niesprawiedliwość. A, że bym musiał teraz wszystkich zdejmować. O Boże. Śpi. No. Chyba tu nie wejdziemy, ale wejdziemy sobie gdzieś tam. No i super na ulicę teraz. Pięknie. Ale czemu akurat zobaczyli mnie jedni i wszyscy zaraz zaczęli mnie atakować? To naprawdę jest nie za specjalnie. <clears throat> I widzę, że trochę kapeluszników tam jest. Bynajmniej jeden. Ale tego jednego zaraz się pozbędziemy.
Aha. Dobra. Ciśniemy do przodu.
What's the password?
Aha.
Whalebone.
Come in, Hatter.
Super, tkalnia w Deepest World. I właśnie tego kolesia widziałem na artach z gry. To jest naprawdę ciekawe. Śnięte w gorze, dobrze.
Sir, the Hatters are using the textile machines to make shrouds for the plague dead.
Now we know why they took the engine coil.
The man who runs the Hatters is more cunning than he looks. He can flood this place with a toxic gas. In time, it'll eat through our air filters. You may have to make a deal.
No okej, dobrze. Aby dostać się do zapłodzenia silnika napędzającego tkalnię, potrzebna jest specjalna kombinacja. Znajdź dziadygę i sprawdź, czy będzie chciał współpracować i zdradzić tę kombinację. Główne biuro, robotnik Rotwilda, o. On mi pomoże. Dobrze więc. Ale najpierw jeszcze pozabieramy sobie takie różne rzeczy jak... O, tutaj widzimy. Tutaj.
Just went through here.
Tutaj.
She had Corvo Attano with her. They weren't wearing no clothes. Keep your head up.
O, to mamy amulet.
I was just asking.
Super.
Because
Spoko, amulet w kiblu. Woda życia. Ciekawe, co to mi daje. Picie z fonda odnawia niewielką ilość. Ale już to miałem przecież. Młynek duchowa. Duchowa woda. Many, a tutaj... O, to mi się przyda. Będzie spoko. Dobrze, więc ciśniemy teraz po kolejne złotko. Okej, to weźmiemy sobie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Tam jest, widzę runa. Okej. O, fuck, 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 fuck. Dobra. Tu widzę runa.
any fools set up here?
O nie, tu jest jeden koleś. Tu jest trochę kolesi. Szukamy tranu. O fuck, fuck, fuck. To idzie spać od razu do piachu.
What was that?
Śpi słodko.
What the? I know you're here.
O. O fuck this shit. Powiem tylko, że jest nie za specjalnie.
Beaumont's about to get shanked.
Dobra. I chodźmy na górę.
It's just a matter of time, buddy.
Super.
Where'd you...
Okej, dobra, śpimy ładnie. Klucz do dziedzińca tkani, on mi się przyda. Pewnie tu jest... Pewnie będzie klucz potrzebny, ja oczywiście go nie zdobędę, jak to zwykle bywa. Więc w tej chwili właśnie go zdobyłem. Dobrze, więc tutaj mamy trochę tego żelastwa, tutaj mamy jakiś talerz ozdobny, tutaj widzę takie różne duperele. O, ho, ho, ho. O ty mnie nie widzisz jeszcze. Idziemy spać. I kładziemy cię tutaj. Sprawdź.
Pass me by. All the others down with the sickness.
Ho, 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 co ja tutaj widzę?
Making that noise.
O fuck. O fuck this shit.
Gotcha! Cut this bastard up for the...
O fuck. Dobra, dobra, dobra.
Here we go. Gotcha!
O ho, ho, ho. Dobra. To mnie nie znajdą. Spoko.
Hey, we're gonna find your sorry ass.
Dobra, nie było źle. No to sobie pójdziemy zaraz do piachu spać.
Where'd you run off to?
Dobra, albo nie. Nie będę na to marnować moich cennych bełtów.
I know you're here.
Och ne, och ne, och ne, och ne.
Come on, spread.
Dalej ławą? What the fuck?
Get shanked. He's as slippery as hagfish.
No. Zaraz ich tutaj pociśniemy.
Just a matter of time, buddy.
Tylko ładnie tutaj.
That's it. He's gone.
Kurde. Po ptokach.
Oh, I'll find
Dobra, i następny do golenia. Ha, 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 ha. No i bardzo pięknie.
Yeah, Lucille's dead. 3 more months.
Dobra, dobra. Tutaj widzę trochę tych ludów jest. Ludziów. To ogólnie jest ta runa cała, ona mi jest potrzebna.
Make it 3 more months.
Dajcie mi... A, runa oczywiście jest z tamtej strony.
Out of the batch today.
Jakby nie inaczej.
All the others down with the sickness.
Wchodzimy, wbijamy, siema, siema. To co lepsze zabieramy. But szczurzego czego? Obiekty misji? No spoko, koleś, spoko. Ja tam nie wnikam, co wy tam macie. Dobra, dobra, zaraz tutaj wszystko ogarniemy. Siema koleś.
Daud, didn't think I'd ever see you again. After you helped us escape the slaughterhouse, I got a job here running the looms. They got us working around the clock, making shrouds for all of the plague victims. Kind of makes me sick. But they have to come from somewhere, I guess.
How do I get into the engine room?
It's down in the basement, but you can't get in without the combination.
And where would I find that?
Nurse Trimble, he takes care of the geezer. But I'd bet my broom handle that's only half the story. See, the geezer's supposed to be the boss, but Trimble never lets anyone near him. Claims it's for his health. I'm sure the geezer knows the combination too, except fat chance talking to him alone. Only time Nurse Trimble leaves is to check the lab equipment he's got upstairs.
Thanks for the help.
I super ekstra mega cool. Nasz koleś, którego uratowaliśmy w poprzednim DLC, zresztą na początku misji, pomógł nam za oto, za <laughs> nawet malutką opłatą, tyle mogę powiedzieć. Więc nie było źle. Maszynownia. Udałem się do kanałów, aby zdobyć sytuację z przepływem wody. Gdyby Dobra. Potrzebny mi jest klucz. No więc tu jest ta maszynownia cała. Powiem, że spoko.
Tutaj widzę tran. Więc do widzenia, tranie. To jeszcze jakieś było wejście. O. Super. Cóż my tu jeszcze mamy? Mamy tu jakieś geldy, takie różne dupelere. Duchowe piero, bełty. Esencja oleju. No, parę fajnych rzeczy jest. Aha, to tutaj mogliśmy wejść. Więc smerfastycznie, naprawdę. Nie wiedziałem. Ale to jest jakaś ruda. No i co? No i teraz musimy udać się trochę wyżej. Ach nie, tutaj coś jest fajnego, zaraz sprawdzimy. Czy da się wejść do maszynowni? Tutaj, tą stroną. Aha, super, więc tutaj nie wejdziemy. Dobrze, więc udajemy się tam gdzieś na górę. Pogadamy sobie z naszym przyjacielem od spraw sercowych. Ale to już w następnych odcinkach. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku, czekajcie na nowe odcinki, ponieważ zapowiada się naprawdę miodnie. No i do zobaczenia, trzymajcie się, bye bye.